Tu to wam to powiem tak. Taka szkoła jak w Laskach istnieje dla niewidomych, bo wiele osób się dziwi, że niewidomi do szkoły chodzą. No, tak sądząc po niektórych, to ja wątpię, że wy chodziliście kiedykolwiek do szkoły, ale mniejsza o to. Takie dwie śmieszne historie, jak ja potrafiłem dyskutować z wychowawczyniami w szkole. Kiedyś tam takie zakonnice to miały takie kwiaty rozmaite i ogródki, to tam zrywaliśmy nieraz kwiaty, poszliśmy ukraść jej kwiaty, nie? No i kiedyś nazrywałem bzu dla wychowawczyni, zaniosłem. I mówię, szkoda, że róż nie mam. A ona mówi, ja wolę bez. A ja do niej mówię, ja też. A ona, Karolek. Z drugą wychowawczynią była też taka śmieszna akcja, bo mieliśmy stadninę w Laskach, do tej pory zresztą jest, możecie sobie zobaczyć na stronie. I mówi do mnie tak, Karolek, idziecie na konie? Ja mówię, tak, bo ja lubię na jeźdźca. A ona mówi, Karolek, powtórz, ja dobrze usłyszałem? <laughs> Ja mówię, dobrze pani usłyszała. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie mordy, obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce bio.